<clears throat> Hejcie, witajcie, strony Kosmeks. Dzisiaj taka nieco ciekawa wiadomość. Pewnie wiecie, że już dawno nie było live'ów, nie było... Nie było live'ów po prostu już dawno. I to jest z tego powodu, że YouTube wstawił takie coś. To jest takie... taką rzecz, że yy, trzeba mieć yy, telefon powyżej pięć zero chyba Androida. Ja tam o to nie martwię się, bo mam osiem chyba coś. osiem i pół chyba. Ale wstawił też, że trzeba mieć tyś-, minimum tysiąc subskrypcji. Minimum tysiąc subskrypcji, żeby nagrywać z telefonu. Ja mam w tej chwili sześćset, sześćset siedem subskrypcji, więc brakuje nam jeszcze trochę. No i dopóki nie będziemy mieli tych tysiąca subskrypcji, to live'ów na telefonie nie będzie. Więc w ogóle live'ów nie będzie. Niestety. Bo ja, bo ja na komputerze nie nagrywam, <clears throat> bo nie mam co wtedy tak, na takim live robić. No chociażbym mógł zbierać te... Mm, <clears throat> mógłbym wchodzić na czyjeś kanały i polecać czy coś. No ale <clears throat> nawet szczerze fajny pomysł na komputerze, żeby robić. No ale nie wiem jak to, jak to zrobić. Nie wiem jak włączać nagrywarkę, jak to wszystko zrobić. <clears throat> Przynajmniej jak na razie. O, coś dziwnego, kogucik. No i później może coś pokombinuję z tym i coś zrobię dopiero. A na razie to jest tyle. Więc nie będzie live'ów. No i będą same filmy jak na razie. Więc dziękuję wam za oglądanie. Do następnego. <clears throat> No i cześć. <clears throat>